Wiesz co, to może włączę mafię. Nie mafię, tylko najemników. <gasps> Działczy!
To ja wszystko zrobiłem.
Weź to klepnij. Pamiętaj, przyspieszenia zostały wyłączone.
Dobra, mogę powiedzieć, cześć wam, witajcie, jestem Raymarej.
O, ja.
Dobra, więc zaczynamy grę w Serious Sam. Pierwsze starcie.
O, kapioza na hajzu.
U Kapiozo, jak widzicie tutaj. Dobra. Turysta, łatwy, normalny, trudny, poważny.
Co za lamusy.
Wolę poważny.
Ze mną jest pan Penis Onia.
Wolę. Dam poważny.
Co za lamusy.
Przedstaw się. Penizonia.
<laughs> Cześć, tu Eriko Penizonia.
Tak. Dobra, spierdalaj z mojego mikrofonu. <clears throat>
Już nie czuję, wiesz? Wszyscy nas dwa zabiją.
Zamknij ryj! Ja sobie muszę się obsłużyć. Dane strategiczne.
Daj wyjście najlepiej.
Dobra, zacznijmy grać. Gotów do walki, biegniemy gdzieś tam. Gotów do walki.
Ja za chwilę się zabiją.
Ho!
10 po 10.
Ty uważaj, bo burza strzela, ja nie mogę.
Ha, ha, ha! Gleba psie.
To jest strzelanka, to jest strzelanka, bardzo nawalanka.
W jądra! Tak się w ogóle krew sypie i w ogóle.
Nawalanka wszechczasów uznana dobrze. A to sobie gwiżdżę. Ta burza zaraz przestanie działać.
Szybka i dynamiczna.
Szybka i dynamiczna, bardzo łatwa w obsłudze.
Patrz, czym on strzela w ogóle?
Po jajach.
To jest jakiś... Nie wiem. Dobra.
Ciekawe, czy się nagrywa w ogóle.
<laughs>
<laughs> Jest na czerwono, się nagrywa.
Kapioza...
Co za gra? Przed chwilą była ogromna burza.
Cicho, Penizonia!
A teraz jest słońce?
Penizonia, cicho. Kapiozo, masz ten Windows Movie Maker?
No.
Masz?
Tak.
Tą grę pojebał.
To wiesz co, to ci coś zrobię, fajne. Kurwa! Aha, bo myślałem, że się zabije się. To ci coś zrobię, żeby...
No, byś się zabił, jakbyś...
Ty, a tam jest fajna niespodzianka, jak tam pójdziesz. Tam, dalej, patrz, obróć się. Tam gdzie pójdziesz, jest niespodzianka fajna.
On mi pokazuje palcem, więc nie patrz...
Niespodzianka. Fajna, nie?
Strzelają.
Kurwa.
Fajna, nie? Niespodzianka.
Oszczaj ich.
Ale on cię zmylił.
Widzicie?
Dobra, o.
Rej Malej wymiata F5 chciałem nacisnąć, lol.
Idź do debila tam.
Lol.
Gdzie mam iść?
Tam dalej. Tam widzisz tą pustynię? Na pustynię.
A na pustynię! Jak ja lubię...
Widzisz taką jakby kropkę, coś błyska na
Kurde, chciałem nacisnąć znowu Ctrl jako Optifine.
Strzelaj w słońce.
Nie, bo się jeszcze Jezus obrazi.
Ty mam... A co to tam miga mi? Aha, mam wiadomość. Od mojej partnerki. Mam tam biec.
No.
A jo, bo tam ten.
No a jak skoczysz, to na bańkę od razu.
To jest pierwsze starcie, wam przypominam, więc jak wiecie, wiecie. Ale grałem w drugie, nie? Wiecie. Jak...
Ta.
<laughs> Już dawno nie grałem w tą grę. Coś mnie tu bierze! Od tyłu!
Ta na pewno,
Coś ci tu bierze.
chyba od przodu.
Tam coś jest!
Patrz, creeper.
Kropka.
No.
Kosmo!
O, patrz, jak cię z kosmosa walnęli.
To są kosmo te!
Kosmos wiry.
To...
Ale cię zwalił.
<laughs> Rakieta to była, balancie.
Ale ci zwalił.
Jestem.
Ale ci zwalił.
Dobra, zamknij ryj.
<laughs> Aż się krew posypała.
Idź jeszcze raz tam na tył i wal w nich. <laughs>
Walę to idę od razu. Chcę słońce!
Tak jakby...
A nie możesz szybciej biec.
Słońce!
I tak ciebie zabije burza.
Ja dwa razy W.
To się nazywa easter egg. Taka niespodzianka.
<laughs> Nie zabij.
Taka niespodzianka.
Już dawno nie grałem naprawdę w tą grę.
I to były najsilniejsze stwory na pierwszym poziomie.
Aha, spoko.
Na pierwszym poziomie?
To są te takie tam co były?
Który to jest poziom już?
Ej, te tam co były, tam gdzie szedłem, nie? Tam.
No to jest taki ponczos.
Te tam gdzie były, tam te tam, nie?
No.
To one były, to były te kosmiczne, te kurczaki z kosmosu.
Nie, to były raczej te, no, jak to? Biomechanoidy jakoś tak się nazywało.
Bur.
Biomechanoid, o.
Oh shit!
Creepera zaatakuj.
No nie pierdol.
Kogo tutaj ma pierdolić?
Ale weź pierdol, unikaj tego.
Bomba!
On i tak ciebie dogoni tą bombą, czy co to jest w ogóle.
Czemu ja w tego kurczaka nie... Ty, to jest kurczak jednak, ty. Patrz.
A, teraz tak blisko jesteś.
Kurw! O shit!
<laughs>
<laughs> O, i Mazia.
To idź tam normalnie graj.
I Mazia za nie poznała. Dobra. Mam nóż.
Gotów do walki.
Gotów do walki. Hej, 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 hej. Hej, hej. Hej, hej.
Wiesz co, czuję, że nas nie będzie słychać na tym filmie.
Co?
Czuję, że nas nie będzie na tym filmie słychać.
Czemu?
Nie wiem, bo tak patrzę, a jest skierowany prosto na mnie. Pamiętaj, że zwykle nie było słychać żadnych rzeczy, bo...
<laughs> Będzie słychać, zamknij ryj.
Pamiętaj,
Będziesz miał widzów, będziesz pił mleko.
Tak nie wygrasz.
<clears throat>
że nie było słychać wielu rzeczy z daleka, tak inaczej, no...
Tam coś się świeciło. Cicho. Nie lubię tej broni.
Palmę można zniszczyć.
Chociaż nie lubię.
To jest rewolwer.
Później ci skleję Windows Movie Maker tą, ten.
To jest rewolwer. <laughs>
Rewolwer. Nie, rewolwer. Rewolwer.
A nie możesz teraz.
Giń, kuciaku! Kuciaki kosmiczne z kosmosu!
<laughs> Gdzieś to.
Ten pojeb cię zabije.
<laughs> Wiem.
No co ty, nie pierdol.
Nie, bo ja jestem Raymarej i tutaj gwałt... Ten nie Ten się w dupę jedzie.
O ja pierdolę.
Ej, gdzie tu jest światło? Słońce!
O, już poszło! Czekaj! Tu możesz strzelać te rakiety, nie?
A ty nie musisz ich zmylić, żeby oni sami siebie pozabijali.
Nie wiem. Ja sobie idę cały czas do tyłu, ale...
To byłoby bardziej logiczne, nie? No ja wezmę go. Halo? Przejmuję stery.
Ja sobie przyjechałem z Erykiem tak, o, to nie mogę sobie przyjechać do kolegi.
Ha, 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 ha. Co mam nacisnąć? Dobra. Nie wiem co.
Nie!
Dobra.
Tak.
Dobra. Jestem mistrzem.
Ja to Ale nie siedzę przy komputerze.
Po jednym hicie.
Będziemy zaraz szli na dwór, a on co on robi?
Po jednym hicie.
Nie wiem, co on robi.
Oj.
Przyszedłem do niego, to on co robi? Nie wiem.
Co jest?
Był w kuchni. Na razie.
Nie. Boję się. Co teraz?
Penis, dawaj.
O nie!
Dobra, Rej Mary przyjmuje.
Wonet. SKP wciśnij.
Ja może escape jeszcze. Czekaj, dobra. Jestem po robocie, po robocie. Nie ciap!
No co?
<laughs>
No.
Ciekawe, kto to będzie oglądał.
Ja. I Co O nie.
Ja też.
Pamiętasz, chcę jeszcze zrobić jakiegoś gameplaya S Space.
Jaki pojeb.
Ace of Space.
No.
O ja! Kabum headshot, jestem tym.
Tego, z mojego ulubionego trybu gry.
Jestem tym, kowbojem. Haja, hurra!
No tu jest.
Co on tak wysoko skacze? Potwory z spotka.
To jest samica alfa!
Nie, to jest sami to.
Jak ty go dostaniesz, to on tak na płasko poleży.
Samiec alfa! O, shotgun. Nie, to pistolet jest. O, dwa.
Kolejny.
Kurwa.
To zaraz możesz na tą pustynię iść tam mogę.
<laughs>
Ej, czemu nie mogę strzelać dwoma?
Strzelasz dwoma!
Aha. Aaaa, jestem kowbojem z jajami. Dobra, teraz na pustynię.
A, tak, na pewno nie. No właśnie, rób sobie jaj, wiesz?
Teraz na pustynię. O, teraz biorę potkę. Potkę zdrowia.
Nie.
Będę zdrowy na życie i na śmierć.
Ale to normalnie było masakryczne. To on naprawdę mi przypomniał takiego stwora z...
O nie żyje, znaczy żyje. Co jest? Czemu mnie to miażdży?
Łombo kombo.
Cicho.
Łombo kombo! Giń z tym łbem twoim krzywym.
Hi, hater.
Haj, chrobry.
Motherfucker.
Jeszcze raz.
Motherfucker. Okej.
Zawsze
Czemu on bez głowy jest?
No bo on lubi.
ciebie zombie. A co widzi?
Zombie.
Nie jest. A, tam poszło.
Nawet już zombie w Minecrafcie inaczej wygląda. Znaczy straszniej. Takie.
Czarny, czarny murzyn.
Nie, strasznie to już na ten fakcie.
Ciekawe, ten filmik jeszcze trwa, ale ja ci Kapiozo później skleję ten filmik.
Fuck.
Jestem... Kurwa.
I tak zaraz będziesz chciał kończyć, a ty i tak będziesz grał.
A ja może sklejać, to może sobie na przykład przerwa.
Ja to skleję. Windows Movie Maker, jak masz, to ci skleję to wszystko.
Czyli na przykład taki przerwa, ktoś ci zaczepi, to może to sobie skleić może, nie?
Dokładnie.
Okej. Wyciąć znaczy chyba.
Coś mnie... Znowu ten pedał! Ten semafor i spółka! <laughs> Ale on zapierdala.
O, potwory.
Serios Sam! To jest potwory spółka.
No, zobacz.
Ale patrz jak...
Zobacz, ale zobacz. Kurde, zniknął, tak.
Wiem, jak on wygląda. Wiem, jak on wygląda. Ma krzywy ryj.
No, takie jedno oko.
<laughs> Jak kurde ten.
Tutaj weź.
Biegnie taki koksu, nie?
Co? Czekaj, teraz gdzie mam iść?
Dwa razy użyj drugiego przycisku. Dwa razy.
Którego przycisku?
Drugiego. O proszę, i o patrz, przeciwnicy, masz tutaj.
O! Patrz, jaki łeb ma fajny.
Ba. Niżej. Na samiec.
O, to.
O, potwory i spółka.
No.
Zły samiec, ma złe zęby, jedno oko i jest koksem.
A to się...
Ale
A jak to jakiś tutaj świrnięty rakotowiec.
to jest jego tarcza, tam gdzie trzyma głowę.
Patrz, oni tak samo wyglądają, tylko ten jest...
Co ma w ryju? Patrz na tamtego, co ma w ryju?
Patrz, tam gdzie trzyma głowę, tam gdzie trzyma głowę, to jest jego tarcza, a
Co to jest?
Lubię postać.
Lubię sobie postać. Okej, gdzie teraz? Na pustynię? Tam do tych potworków, czy jeszcze coś czego szukać?
Nie tam dalej idź tam windą tą jakby.
Ale on zapierdala.
Nie tam dalej idź. Bo tam tych drzwi.
O fuck, bicze.
Wiesz, że jest Siju są HD?
Dobra, cicho, ja...
Co można
Zam...
tam? Oj!